Dzisiaj mamy bardzo unikalną robotę. To jest maszynka do nabijania kremu do rurek. Dlaczego ta robota jest unikalna? Dlatego, że to jest z cukierni Rurki z Wiatraka z Warszawy. Cukiernia powstała od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. I ta maszynka od samego początku u nich działa. Nie wiem, ile razy ona już była naprawiana. Spodziewam się, że to jest pierwszy raz. Jak to jest pierwszy raz naprawiane, to jest sześćdziesiąt sześć lat już minęło. Co musimy w niej zrobić? Muszę zrobić tu równiusieńki otwór, później dorobić e, taką wstawkę z tworzywa. Później co jeszcze? Tu są taki kubek. Prawdopodobnie ten kubek jest do kremu, tam w środek się daje krem i on się musi stąd wychodzić. Na ile ja rozumiem, że to z tyłu stoi taka rączka i on się kręci i tu się stąd wychodzi ten krem. Muszę dorobić jeszcze tu właśnie taką wstawkę, przez którą będzie wychodził sam krem. I dodatkowo jeszcze taką nakrętkę. Zacząłem od czego? Od tego, że zamocowałem, bo tu jest, niby jest powierzchnia taka równa, tam z dołu. No ale wiem, że ta powierzchnia się mocuje do stołu. Właśnie tak postawiłem na stół fryzarski. Tu postawiłem aluminiowe podkładki. To jest żeliwo. Tym żeliwem nic się nie stanie na sto procent. Zamocowałem takimi ściskami. Te ściski się ściskają tak w dół pod kątem. Tu stoi taki drugi ścisk. Muszę ustawić, żeby tu chociaż jakaś oś była. Tu jest taka równa powierzchnia. Po tej równej powierzchni e, pojechałem zegarem. Zegar mamy tam co do setki. Tym stożkiem podjadę do tego otworu. Mniej więcej się wycentruję jego. Później wezmę ten zegar, wstawię jego tu i będę kręcił. Tym zegarem ustawiał się do tego otworu. I teraz muszę wstawić taki wytaczek do otworów wrzucono i poprawić właśnie ten otwór, dlatego żeby on był okrągły. I później do tego otworu muszę dopasować tą plastikową wstawkę.
Robiłem ten otworek i myślałem sobie, co to jest? Rączka jak rączka, no oczywiście ona, ona nie działa, tu trochę jest zardzewiało wszystko, ale co to może być? Później myślałem, że gdzieś widziałem taką właśnie, taką samą konstrukcję, podobną do tej. Tu widziałem. I madlo. Nic wspólnego z tym nie jest, ale niestety jest w tym miejscu. Stoi śruba, tu niby stoi tłok i tu sobie kręcisz, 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 wykręcił do końca i już. Tłok jest w samym końcu. I co dalej? A dalej kręcisz to z powrotem i ty kręcisz, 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 dużo, dużo, bardzo dużo czasu, tak? To jest tym. Powiedzmy, kręcisz, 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 wykręciłem do końca, tak? A z powrotem, żeby jego nie kręcić z powrotem, są takie przyciski. Naciskasz i ono się wysuwa. Czyli on, czyli tu się niby stoi nakrętka, to się rozblokowuje nakrętkę i wyciąga. I tu jest taka sama identyczna konstrukcja. Właśnie tu muszę być widać, może widać, może nie. Tu jest taki, tu jest taki pazurek na tym. Jest taki pazurek. Jak pazurek jest w tym położeniu, to wtedy to jest otwarte. Powiedzmy jak teraz. A jak pazurek jest w tym położeniu, to ta rączka się przykręca, ona więcej wchodzi i dociska tą śrubę. Wtedy śruba się zaczyna obracać. A jak się ten, tą rączkę wyciągasz, przykręcasz, wstawiasz i już. I wtedy nie ma połączenia i wtedy można tą śrubą normalnie tak sobie ruszać. I już zaczynam robić nową nakrętkę. Gwint w środku, gwint na zewnątrz. Na zewnątrz gwint jest w miarę normalny, a od w środku jest bardziej taki skomplikowany, dlatego że to jest nie taki zwykły gwint, tylko ten gwint jest wielozwojowy. Jest trzy wejścia, to jest jedno wejście, to jest drugie wejście i to jest trzecie. Nie wiem tak, no niestety kamerka tego nie pokaże, ale tu można sobie zobaczyć. Tu jedna przestrzeń, druga, a trzecia. Jak jest normalny gwint, powiedzmy na tej śrubie, to wejście jest tylko jedno i ono idzie do samego końca. A tu są trzy wejścia, czyli ten gwint jest bardziej mocniejszy. I tak, skok tego gwintu jest osiemnaście milimetrów. Czyli tu tak bardzo nie widać, niby tu jest taki mały, ale dlatego, że to jest trzy wejścia, to jest taki bardzo skomplikowany gwint. Na razie zrobiłem wstępnie sobie tą zewnętrzną średnicę, według tej średnicy. Postawię na tokarkę, splanuję tą stronę, zrobię tu otworek do wstępnego gwintu. Później postawię na inną maszynę i zacznę robić gwint. Później obrócę to i zrobię właśnie ten gwint z tym skokiem.
Jedynie zapomniałem coś ciekawego powiedzieć, że ten gwint jeszcze jest lewy, czyli jak się wkręca, o, jak się wkręca powiedzmy, to on się wykręca wtedy. I tak to właśnie gwincik został już zrobiony. Tak to wygląda. Wszystko się wkręca. To co właśnie było, coś takiego, a to co już zrobione. Idziemy dalej. Następny będę miał do zrobienia taką nakrętkę. Muszę zrobić nową. Tak, i teraz dorabiam taki stożek, przez który wychodzi krem. Ten stożek był taki. Już coś wymyślili innego. Dali właśnie taki rysunek do tego. E, tu musi być gwint. Ten gwint muszę dopasować do, do tego kubka, żeby tu się wkręcał i się opierał. No i niby nic takiego tu nie ma. Gwint jeden, gwint drugi, stożek. Tu jeszcze taką rureczkę muszę dorobić. No i już zaczynam.
Tak to właśnie wygląda cała moja robota. Naprawdę trochę czasu to trwało. To jest właśnie ta dysza ze stożkiem. Mamy taki gwincik M dwanaście. Zachęcam wszystkich do obserwowania tego kanału.